Gdy siedziałem sobie na plaży, nagle zobaczyłem bardzo dziwną ścieżkę, która nie wiadomo gdzie prowadziła. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Ja jestem MineBlock i tak jak mówiłem Wam, że zobaczyłem dziwną ścieżkę i dzisiaj sobie do niej pójdziemy zobaczyć, co jest grane i tak dalej, ale tu leży krew. O kurde. Trzeba to zbadać później. Jest ścieżka. O kurde, co tam jest? Co tam jest? Ja się tam boję. W kolejnym odcinku tam na pewno pójdziemy, tylko musicie dużo lajków zostawić, żebyśmy tam poszli. O kurde, boję się tam iść. Nieźle tam jest. Jest bardzo źle. Powoli będę szedł jakoś. Tam jest jakieś łóżko, coś. Mam nadzieję, że tu nikogo nie będzie. W ogóle. Tam jest jakaś drabina. Nie wiem, co jest grane. Yy. Dobra, przejdźmy zobaczyć. Tu nie ma raczej wejścia. Gdzie jest wejście? No tutaj jest, nie ma. Nie ma tu nigdzie. I nie ma tu. Ej, tu coś jest. Tu coś jest. Tu jest Book and Quill. Dobra, co tu jest? Dzień pierwszy. Ktoś jest w moim domu. Śmieje się jak jakiś klaun. Ej, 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 ej. Nie wiem, czy słyszeliście też, ale stamtąd, z tych, z tych, z tych tam, tam się wydobywało właśnie jakiś śmiech. To nie był jakiś dom. O kurde, boję się. Zejdźmy sobie tutaj. Nic tu nie ma chyba. Była jakaś notatka z dzienia pierwszego. Tutaj nie wolno żebym mógł skakać. Tu chyba pewnie ludzie skakali sobie stąd. Boję się tu skoczyć. Ale dobra. Idziemy, idziemy. Tu nie ma przejścia. Tu jest skrzynka jakaś. Jest kolejna ta książka. Dzień drugi. Wiem już, kto to jest. Ale mnie prawie zabił w nocy. Bo chodziło mi o zabił. Dzień trzeci. Obudziłem się cały we krwi i wszystko mnie boli. Dzień czwarty. Umi. Jakie umi? Umieram? Umilszam życie?
Co? Nie rozumiem tego. Zostawmy to tu. Nie chcę tego tykać, to w ogóle we krwi jakieś było. To coś. Nie wiem, co jest grane. W ogóle jaka to jest podłoga porozwalona wszędzie. Musimy dokładnie przeszukać to miejsce, czy tu nic dalej nie ma. Weźmy to łóżko stąd. Zostawmy je tutaj. Ciężkie jest bardzo, ale jakoś dałem radę. Tutaj widzę, że się podłoga zawala. Mam nadzieję, że nic się tu nie stanie. Coś się zawali czy coś. Tu jest to. Nic tutaj nie widzę. Tutaj ścieżka. Fajna w ogóle okolica tutaj jest. Ścieżka jakaś. Nie wiem. Jak zostawicie dużo łapków, zostaję tutaj na noc. I przyjdę tutaj w nocy i się tu prześpię na tym łóżku. A to nie jest moje łóżko, pamiętajcie. Mm. Tu jest jakaś dziura. Nie, tu nie ma żadnej dziury. Tutaj no, nie rozwalimy tego drzewa, no to jest drzewo jednak. Padłem do góry. Tam na górze jeszcze zobaczmy. Może tam coś jeszcze jest. Bo ja tylko tą skrzynkę zobaczyłem i od razu zeszłem. Tu się boję przechodzić. Czy ta skrzynka? Tam jest, jest jakieś okno. Nie, tu jest ta skrzynka tylko. Nic więcej tu nie ma. Ja tu przejdę jakoś. Nie wiem, podskoczę i przejdę. O, dobra, przeszłem. No tu już więcej nic nie ma, więc no. No dobra, widzowie. Przejdźmy do naszego domu z powrotem już. I tyle. Mm. Tylko jeszcze raz musi, będę musiał przechodzić koło tego. Koło tych lochów. Tam jest może dom jakiś. Może to jest od tamtego domu coś? Nie wiem. Ale czemu tu jest krew? Czy to jest krew od tamtego, co napisał umi... Umiera? O kurde, ty. Coś tam jest. Coś tam jest. Nie wiem, co to było. Coś tam słyszałem chyba. Nie wiem, idę. Idę już. Dobra, uciekam, uciekam. Dobra, widzowie. Yy, nara.